Co? A.
Witamy wszystkich. Uwaga. Dym, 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 dym. Dym, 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 dym. Dym. Tak, sa sam nie wiem, co tu się stało, to za to Igor wszystko odpowiada. Oczywiście zawsze jak ja muszę z kimś grać, czy to Terraria, czy LOL, zawsze nie będzie mnie chwilę na serwie i zajdzie jakiś wielgachny zmiany. Tak było z Krzyśkiem, tak było z Krzyśkiem w Terrarii i tak jest z Igorem w Minecrafcie, no sorry. Ale za, z, znalazłem jedno niedociągnięcie, Igor. Tutaj jest kobl. O tu. Tu jest kobl. Ty jesteś...
Gdzie ty masz kobla? W ogóle tak, w ogóle to witam wszystkich.
O tu jest. No, tu jest kobl, patrz. O tu.
Gdzie masz kobl? Czekaj chwilę.
O tu!
Gdzie ty masz kobla?
No ta dróżka, o to, co na którą spadnę, o to.
A to nie... Ale to... O Jezu.
I właśnie, chciałem też pokazać, że o, tutaj jest tak zrobione i już mamy spawna ustawione.
Ale Demen tu jeszcze nie jest skończony, ja to będę teraz robił, albo później, nie wiem. Ja też spadam. Whee!
Że on też ma ustawione. I co? I ja już nawet, ja tu nie wiem, co ja tu mogę robić. Dobra, to ja mam pomysł. A kurde, nie mamy wełny, ja bym zrobił posąg patapona. Lubię robić posągi pataponów.
A w tym, jakby co, w U N P C-ów jest ten ciach ciach, jak to się nazywa, nożyca.
Ale mamy owce. Ale, ale nie mamy czarnego barwnika.
No, tam są. A to, aha, to kałamarnica.
A ja bym chciał zrobić posąg patapona.
Ty, to czekaj, to trzeba by było skądś kałamarnicę wyciągnąć, tylko że to trzeba zrobić duże, duże jezioro, znaczy głębokie, wiesz co.
No to ja zrobię duże jezioro.
Tylko gdzie? Co?
Nie wiem, gdzie się zrobi. Dobra.
Kurde, a ja co mogę robić?
To ty zrób te jezioro, a ja, po, a ja oprowadzę.
Nie chce mi się.
Dobra. Hmm, pomyślmy. Yy, szczerze, ja tu już nie wiem, co tu by można było robić. <laughs> I Igor to tak rozbudował. Ale nie, za, zaraz się coś znajdzie.
Czekaj, bo ogólnie to nie ma być zwyczajny skyblock według mnie, tylko to powinien... To jest normalny survival, tylko że no... w powietrzu.
Tak, to jest, to jest normalna nasza gra.
No. Wiem, co moglibyśmy zrobić. Pójść do kolejnych wysep.
Ja, ja wiem, co zrobię. Ja z kobla zrobię y, ten, zrobię gdzieś wielkie pomieszczenie z ciemnoty, żeby tam się szkielet... O, mamy w ogóle te... Mącz.
Chodzi ci o mob grinder.
No dokładnie, żeby mieć mączkę kostną, ale widzę, że mamy mączkę kostną i mamy to. Tylko nie, wi tylko nie widzę nasion.
Troszkę tam, no. No bo o, nasiona są tu wszędzie, czekaj.
Dobra, to ja je... Daj, to ja z tej kości zrobię mączkę kostną, okej?
No to rób, ale mnie nie cało tam są z ranka. Nieważne.
Mm, to dobra, to ja idę i będę robić dalej drogę.
Ja będę robił posąg Patapona.
Ty, może najpierw arbuzy byś dawał, a nie zboże, co? Ale dobra, rób co chcesz.
Bo ja chcę rozmnożyć owce.
A, okej. Pięć zwierząt mamy mieć. A, bo w ogóle trzeba zrobić jeszcze to coś na ten. Dobra, dobra. To ja idę do krówek, a później od krówek idę do tego czegoś.
Ja idę rozmnażać owce.
Hmm. Gdzieś tam była furtka, ale już jej nie ma.
Czekaj. Yy, tak. A, tam trzeba dołem, okej, bo ja tu jeszcze nie ogarnę, co tu się dzieje.
Dobra. <laughs>
O, dobra, tędy. Idziemy do owiec.
Środkowe piętro. Później będzie ze wszystkich tych można wejść.
Siema, owczy. Owcze, to wy się rozmnażajcie. Okej, i wy też się rozmnażajcie. Jeszcze jakieś owce zostały? Ty się nie, ty się nie miziałaś? Ty się nie miziałaś. To się pomiziajcie, dobra. Będzie czarna owca? Czarna, a to jest szare, czy to jest czarne?
Ej, potrzebujemy generator kobla.
Ej, to jest czarne, czy to jest szare? Ej, ale moment, to, to, to jest szare czy czarne? Bo ja nie kumam.
Czekaj. Ej, musimy zrobić gdzieś generator kobla.
Na razie jedyne co ja muszę, to się nażreć.
Mam nadzieję, że jeszcze mamy ten. Możesz spaść przecież.
Ale nie chcę spać, ja wolę wydoić krowy. Idę wydoić krowy.
Idź dojdź krow. Ale ja może kurczaki spróbuję tam, wiesz, tam do tych, tych pójść. I tam je hop, hop, nie?
Krówki się pomiziały w ogóle. Fu, krówki, owieczki się pomiziały.
Mhm.
A do czego? A.
Dobra, gdzie tu masz czarną, szarą owcę?
A tam była jakaś.
To są same białe, co ty gadasz?
Nie, tam były u mnie. Jakie same białe?
Nie.
Niebieskie są nawet.
A, tu jest ta szara, jasne. Jest jeden kurczak.
Dobra. Nie uciekniesz stąd.
Jest drugi kurczak.
U, u N P C są nożyce, powiadasz?
Mhm.
Okej, to biegnę do N P C. Bo ja w tym chacie N P C jeszcze nie byłem, więc... I czemu ty tu...
Jej, mamy chyba kilka kurczaków.
I czemu ty to płotkiem w ogóle zamurowałeś?
Ale co?
Tutaj.
No, żeby N P C nie uciekły.
To ja też postawię. Kurde.
Ty nigdy nie wiesz, co, o co oni mogą zrobić.
To, to nie tak było.
Właśnie, co tam u N P C-ów jest?
O kurde! Won.
Damian, co jest u N P C-ów?
Nie wiem.
W skrzynce.
Na razie, na razie to ja próbuję zamurować.
Co? Ej, czemu tu nie ma przejścia? To dobre.
Go, o Boże.
Tylko tam został, bo tam jest połowa dla mnie.
Spawn ocelot. Spawn ocelot. Ja biorę nożyce.
Ja biorę wszystko.
Ruda szmaragdu, ja wziąłem wszystko, jak chcesz to bierz wszystko. Kurde, ale tu by się serio przydało ten wziąć.
Ej, wiesz co, płotek zniknął. A, dobra, ty go masz, okej.
Hmm. Jak się oswaja ocelota?
Ja idę zrobić patapona. Pata, pata, patapon.
Ej, ale ja się obawiam, że załóżmy te mogą iść. Um... Wiesz co? Ja zrobię, ja go próbuję oswoić w ciemnym pomieszczeniu, Damian.
Czemu?
Żeby mi nie spierdzielił nigdzie. Dobra, więc robię gdzieś jakiś klocek gówna i tyle.
I ty jesteś czarna czy szara? Greju. No kurde, szary, ja jestem czarny.
To jest szary.
Poza tym tu były dwie owce szare. Gdzie ta druga? A tutaj. A nie, to biała. Czy szara? To jest jasno. Boże, to jest jasno szara. O, panie. Białe, białe. Dajcie mi białe. Dobrze, dajcie mi białą wełnę. Dajcie mi białą wełnę. Dajcie białą wełnę. Jak chcę białą wełnę. Niebieską też mogę mieć.
Ej, mógłbyś mi pochodnie dać jedną?
Gdzie ty jesteś?
<laughs> W takim klocku na samej górze. Żeby mi kotek nie spierniczył nigdzie.
<laughs> Dobra, idę ci.
Bo jak spierniczy, to będzie problem.
Mm. Co ja ci mam dać?
Pochodnie.
To zrób dziurę, to ja ci tam wsadzę pochodnie.
Już robię.
Masz pochodnie.
Witaj, kotku.
<laughs> Ja potem też swojego chcę oswoić.
O kurwa, wyszło mi trzy.
Jak to wyszło ci? Co? Co ci wyszło tam? Co ci tam wyszło?
Ej.
Co? Boże, ja się boję.
Wyszły mi trzy koty.
Jak to? Co?
Yy, nacisnąłem jednym jajkiem i wyszedł mi tak o. Jeden duży i trzy małe. Jak się oswaja te gówna? O, w dupę.
Rybą.
Uderzyłem go.
Siema. E, e, e.
Jak się oswaja te koty?
Rybą!
No mam rybę, mam... On, jakieś serducha do niego tylko latają.
To może nie rybą. Ja też idę sobie kotka oswoić.
Czekaj, czekaj.
Ja go tak oswoję też. Ja, ale ja będę bardziej hardcore, bo ja będę go oswajał w domku z wełny. I to w jeszcze, i to w jeszcze mniejszym.
Ja go tylko powiększam.
O, mam pomysł. Mm, mm.
Mm.
Kurde, wełny mi nie starczy.
Chyba, że mam rzucić. Jedz to! No to jedz.
Wełny mi nie starczy, tak.
Nóż w dupę. Się to wtedy się.
<laughs> Co, zabronisz im?
Dobra, uciekły. Dobra, dobra, dobra.
Co uciekły? Gdzie uciekły?
A, ej, won. Gdzieś tu powinno być. Ci, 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 to są moje, ten...
<laughs> Igor.
To jest... Żrej to! Ty się śmiejesz. O, ty też robisz gówno.
Tak. Siema.
Jedz to! Masz rybę.
No i też u mnie wyszedł jeden duży... Masz, żyj to.
I trzy małe, nie?
No.
No kurde, co za głupi kot.
Żyj. Żyj to.
Znaczy ocelot. Czy ja nie mogę go oswoić?
Żyj to. O Boże, mi się ryby zaraz... Ej, a wiesz, że duże możesz nakarmić, żeby szybciej urosły?
Małe, nie duże.
No małe.
Chodź, chodź. Kurde, bo wejdę na YouTube'a i sprawdzę.
Może chcecie tak?
No. I spierniczył.
Masz, weź tak może.
Co, nie jedzą też, nie?
Jak napisać, że nie teraz?
Ale co? No nie teraz.
Jak po angielsku jest nie teraz?
Not now.
E.
Kurwa mać. A dla niego tylko serduszko. Dobra, nie, w dupie to mam. YouTube'em.
Ja ryby zmarnowałem.
Dobra, dobra, czekaj, najpierw YouTube'em. Jak oswoić ocelota?
Wełna mi znikła. Won! A, nie, nie wyjdziecie. Bardzo się. A, zamknąłem was tu. Macie, dam wam światłość. Żeby przynajmniej wam nie było smutno. O.
Minecraft, jak oswoić ocelota?
<laughs> A ja ich, ja ich po prostu zamknąłem i, i walić ich.
Minecraft.
Jak znajdziesz jakie oswoić, to mi powiedz.
Dobra. Tylko niech mnie nie zjedzą. Jak oswoić ocelota? Dobra, dobra, dobra.
Biorę ja tylko żarełko. Gdzie jest miska? Tu jest miska, tu jest miska, okej. Idę wydoić krowy. O, dobra. I, Igor, Igor ogarnia. O kur... ile ich tu jest wszystkiego. Creeper, pająk, panie.
Co gorsze, pająk może do mnie wejść. Dokładnie, może wejść.
No niby, że dajesz mu po prostu rybę, ale kurde no. O.
Won. Ręką pająka. Za... Kurde, krowa uciekła mi.
Jest!
Krowa mi uciekła.
Mój kotek!
A pająk mnie zabije zaraz. Ile on ma H P, Boże. Bum. A teraz won tam. Won tam krowa. Dokładnie. Ja nie wiem. Co za tupet.
O, idzie, idzie bestia. Idzie druga bestia.
Jak ty go oswoiłeś?
Idzie bestia. Idzie.
Jak się oswaja?
Eee, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, muszę uczyć sobie game moda jeszcze ten. Wziąć sobie trochę rybek, bo trochę spierdzieliliśmy. Eee, ryby. Ryby.
Jak to się robi?
Podchodzisz do... Czekaj, on musi przyjść do ciebie, nie ty do niego.
A.
Ten skurczybyk gapi się na... Gapi się na mnie, gapi się na... No kurwa, spierdziel. Dobra, stój.
<laughs>
Stój nieruchomo i się gapię na niego. Ej. Chodź. Tak, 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 tak. Nie spierdzielaj, kurwa.
A tu jest jeden twój kot.
Patrz, jaki ładny. W ogóle nie...
Mogę...
To mojego chociaż nie, to to mam.
Ej, daj mi rybkę.
Czekaj.
Daj mi też rybki.
Cicho. Won.
Daj rybki.
Poszło.
Wal się, sam se wezmę rybki.
Czekaj, kurde, próbuję go oswoić.
Sam se wezmę rybki.
O, o, idzie, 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 idzie bestia, idzie bestia, idzie bestia.
Wal się, bez łaski. Dziękuję.
Boi się. Ale się na mnie gapi. Jest! Dwa kotki.
Ja go oswoiłem.
Ej, no, bez przesady, to mój był kot.
To jest mój... To mój kiciuś. Ale jaki słodki, taki mały.
Dobra, to ja idę teraz jeszcze dwa.
Tak piszczy.
Ej, gdzie są twoje koty?
Jaki słodziuś. Sch- tu schowałem je.
Ej, ty kurwa, to był mój kot.
<laughs> Ale to jest mój.
Ja, za... ja podpierdzielam tobie jednego, Damian.
Okej.
Więc ja tam jednego zostaw.
Uciekajcie stąd, tak, wypadajcie mi stąd. Bo zrobiłem, żeby się mi wzięli.
Czekaj, gdzie jest jakiś?
Tam, czekaj, ja mam jednego, teraz próbuję swoić drugiego, czyli jeszcze trzeci został. Ile masz?
Jednego.
A mój się patrzy.
A zaraz swoje drugiego.
Kurde, gapi się głupi kot. Duży!
Jest, mam kotka drugiego, też słodziutkiego i takiego samego.
No ja też.
Chodź, chodź.
Nie, ja mam tego. Dobra, mój trzeci idzie.
Żyj i urośnij.
Dobra, a tu jest mój.
A gdzie jest jeszcze jeden? Tam o jest.
Tu mój.
Okej. Mi został jeszcze jeden.
Czemu? A, no tak. Ja tutaj poluję na tego dużego jakby co, więc idź sobie won.
Chodź, Kiciu.
O, zobaczył. Idzie. Dobra, do mnie już idzie.
Do mnie też już idzie, ostatni. Dobry, Kiciu, dobry. Jej, ja pa, jaki rudy. Patrz, mam rudego. Miziajcie się.
Nie spierdzielił mi.
Miziajcie się. Miziaj się.
A, szczęście.
A to nie, to nie mój ten.
Mój jest czarny i taki inny. Moje jest dwa duże.
Moje, mój jest jeden malutki i ten. O A, dobra.
Ej, no idź, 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 idź. Idzie, idzie skurczybyk, idzie skurczybyk.
Siema. Kiciu. Miziajcie się. Idźcie się miziać. O, masz małego. Czy to ja mam małego? Ja mam małego. Ej, ja mam więcej kotów. Bez kitu.
Czemu?
Ja zrobię dużo kotów. Miziajcie się. Miziajcie się. Niech wszyscy się miziają. Miziaj się.
No i wystraszyłeś mi kota.
Sorry, ja chcę, żeby się miziały. Co wy się tak na mnie gapicie? Pa, ile koci małych! A ile koci? Ja już nawet nie wiem, który to który.
Jeden to na pewno Radek, ponieważ powstał przez przypadek. Badumc.
<laughs> O Boże. Dobra. Ej, patrz, też, ty słuchaj, weź wszystkie swoje kociaki jakby tak odsać. Kumasz, o co chodzi?
Czekaj chwilę.
Żeby one się pomiziały. I, o, ty spadły tam w dół. Zjechał debilą.
Hmm, czekam.
Co za typ.
Mój kot jest rudy.
Badumc.
Dobra. Gapi się na mnie, ale nie idzie.
Bo się mnie boi.
To idź won.
Ja jestem nad tobą. Easy peasy.
Jak to nade mną?
Dawaj, oswój go, uda ci się. Dawaj. Karmisz go w ogóle, czy nie?
Dobra. No kurwa, drugi taki sam gin kocie.
O, i teraz, ej, i teraz go od, od tenteguj, od tenteguj, żeby łaził.
Nie! Ja go zabiję i zrobię rudego.
Nie, ale pa, od tenteguj, bo żeby się miziały. O pa, ten się chce miziać.
Ej!
Co?
Słyszysz mnie? Ja chcę mieć rudego, ja chcę mieć...
Pa, i ten też.
Ej, czekaj, co?
O, i ten też się chce miziać, patrz.
Czyj to kot?
Weź, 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 weź ich ten, weź tamtego odsać, bo pa, mój się chce miziać swoim.
Mój! Dobra, nie! Damian, sorry, ale muszę to zrobić.
I, d- dobra, tam są dwa rude, o co ci chodzi.
Ci, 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 czekaj, ja muszę to zrobić. Czekaj, proszę, tylko raz.
Ale weź go odsać i go ten, żeby miział. Nie zabijaj go, nie zabijaj go, nie zabijaj go, nie, nie, nie.
Damian!
Spawnuj sobie nowego celota, on jest, on, on się chce z moim miziać.
Ja go sobie jedz! Tak jak ty zabiłeś krowę.
<laughs> Nie za... Ale z ciebie, wiesz co, okrutnik. One się zaraz na ciebie rzucą, te kociaki.
O.
Kto się chce miziać?
Dobra, idę z nim do ciemnego, do Dark Roomu.
Czekaj, kto się chce miziać? Ty się chcesz miziać? Ty chcesz rosnąć. Dobra, to rośnij.
Jestem w Dark Roomie.
Ej, czemu Creeper jest na moście?
No nie chcę coś robić.
O kurde.
Ej, idź, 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 bo on się gapi na ciebie.
Właśnie poszłem. Ej, czemu te koty chodzą za mną?
No są twoje!
Gdzie ten Creeper? O, a tam jest.
No ej, weź na razie ten.
Czekaj, tego Creepera zabijam.
Ty. On się gapi na ciebie. Teraz na mnie, ale nie idzie. No i znowu. Eee. No i znowu kurwa Damian spieprzaj.
Nie?
Sorry.
Mnie tam nie ma, ja, ja biję Creepera.
Ale gapi się na ciebie.
O kurde, wybuchnie. O, dobra, jest w wodzie. To w... Ej, to w wodzie może wybuchnąć, bo nie zdetonuje. O, nie panie.
Cii. Gapi się. Dobra.
<laughs> O Boże.
Czekaj. Jestem w nim w pokoju. Nie wiem, czy się uda w pokoju z nim.
Nie, nie, nie wiesz, czy się uda z nim w pokoju. Tak, ja, ja wiem, co ty planujesz.
No. No, masz rybę.
Masz.
Podejdź do niej!
Ej, dobra, ja nie chcę ci nic mówić, ale pora skończyć odcinek.
Do końca. Ja to się będę jeszcze z nim bawił, dopóki nie będę mieć ryby.
No to... Się... O, siema kociuś. Tu, tu, tu jesteś? Chcesz się widzieć? Nie, nie chcesz się widzieć.
Dobra, czekaj.
Uciekł.
Ja... Ej.
Zdzielę go, zdzielę go.
Nie, idź sobie, to mój kiciuś, słodziusiś. Ciucisiuś.
Dobra, ko kończymy odcinek. O, a wszystkie się za mną teleportują, idźcie wy.
Zaraz.
Chodźcie za mną, kociaki. Mam armię kociaków, która się teleportuje. To ja się żegnam z wami moją armią kociaków. Chodźcie, kociaki. Chodźcie, moje kociaki.
Mój do mnie przyszedł. I drugi mój.
Chodź, siedź.
Jakim cudem?
Siad.
Miałem jednego.
I siad. A to nie mój? Jakim prawem on za mną chodzi?
Ej, Damian!
Co?
Tylko gapi się na ciebie.
O, patrz. A, raz, dwa. Dobra. To się żegnam moją armią kiciusiów. Ja je po prostu posadzę. O. Gdzie są jeszcze moje kicie? To jest moje kicia, moje kicie. E, ty jesteś moja kicia? Nie, nie jesteś moja kicia. Ty jesteś moja kicia. Ej, a je można chyba jakoś nazwać, nie?
Damian.
Czekaj, ja, ja zobaczę, czy je można nazwać w ogóle. Bo je chyba...
Pójdź do jasnej cholery won.
<laughs> Jak sobie je nazwać? Bo się chyba je da nazwać.
Być może. Ale kot nie chce iść.
Teraz... O, name tag, bez kitu jest name tag. Co, ja mam się walnąć?
Tylko nie bierz sobie swego.
Ja cię mam walnąć? Nie. A jak ja cię mam z name tagować?
A niby czym ty tego name tagujesz? Czym ty go name tagujesz, Damian?
No jest jakiś name tag.
No ale skąd go wziąłeś?
Z Creative'a.
To wywalaj.
Czekaj. Ej, no weź no. Ja chcę tylko nazwać.
Zepsutego kota masz.
Bez kitu, zepsuty kot.
Bo, a bo ten name tag jest do tego.
Do czego?
Do konia. Geniuszu jeden.
<laughs> Boże.
Dobra, kapi się na mnie. Cierpliwości, tylko nie podchodź, proszę cię.
Dobra. Nice, masz kicie.
Ale nie rudą.
<laughs> Pa, ja mam rudę. Chcesz jedną?
Nie mogę mieć rudego!
<laughs> Masz włosy rude, starczy ci to.
No nie mam.
Dobra, kończymy, kończymy ten odcinek, chodź tu. Chodź, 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 chodź tu na chatę, chodź tu na chatę. Co, znowu będzie zabijał?
Pięć, bo ciebie robię.
Boże, to mógłbyś go zostawić. O, kicia. Moja kicia? Ej, kicia, jesteś moja?
Dobra, nie, ja się nie podam, ty se kończ odcinek, ale ja dopóki nie zdobędę, to się nie...
Jesteś moja. Mm, dobra.
Noż w dupę jeża!
No, <laughs> co jest? To są moje kicie. To są moje kicie, więc ja je sobie tu o tak. Czekaj, czekaj, czekaj. E, tak, przesuńcie się o tak. Ej, dobra, tu się... Dobra, to są moje kicie. Ale jak chcę ich nazwać? Kurde.
Ej, damy na razie weź i czekaj, bo idą do mnie dwa. Dobra, jeden, trzy.
Dobra, mniejsza. E, tym akcentem patrząc, jak Igor e, <laughs> próbuje zdobyć rudego kota.
Idzie trzeci!
Jest.
Uuu!
<laughs> Da, dawaj, dawaj, karmisz już się. Popatrzymy, jak on, jeśli uda mu się oswoić rudego, to skończymy.
Te zielone oczy będą mi się śnić w nocy. No kurwa!
<laughs> Dawaj, jeszcze dwa. Do, do trzech razy sztuka.
Dawaj, będzie rudy. A czemu małych nie oswajasz?
Bo mało się mnie boją.
To patrz się na niego z tą rybą.
Patrzę się na ciebie, a ty się patrz na mnie. No to ty kończ ten odcinek, bo kurde wyjdzie pół godziny.
Eee, czekaj, ja też, ja też wezmę ryby i będę ich oswajał. Jak, ci, ty, jak ty ich nie chcesz, nie, nie pozwolę.
Ja chcę! One nie chcą mnie. Cicho bądź, idź sobie stąd.
Dobra.
Czekaj.
Chodź, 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 kociaku, chodź.
Idź! No nie!
Chodź.
Kurwa.
A ja tylko tego kociaka.
Bierz sobie kociaka, ale idź sobie wolno mnie. O, gap się na mnie, kocie. Znaczy ocelocie. Ej, no dobra, kończ już ten odcinek, serio.
Czekaj, to ja oswoję tego ostatniego kota.
A ten nie chce się na mnie patrzeć. Patrz jaka bestia. Dobra, może.
Aha, rozumiem, chcesz wyjść z wody. Okej. Zbugowałeś się w płotku? Czy co? To ten kot jakiś zbugowany jest. Gdzie ty spidoliłeś? Chodź, kicia. Czekaj, bo ja tu kicie próbuję. <laughs>
Błagam, niech będzie rudy. A chuj!
No podchodź do mnie. No chodź, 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 uda, uda ci się.
Czekaj, ja, ja, ja jeszcze tu będę je oswajał.
Dobra, kończę, ko kończę, kończę ten odcinek, bo już na serio pół godziny wychodzi. To tym akcentem, że Igor oswaja ostatniego kota i pewnie mu rudego nie da, to do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No.
Żegna się z wami ja i Igor, który jest zajęty łapaniem kota.
Ja, ja, ja.
I Kuba w tle.
Się na mnie patrz, gap się.